Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem opowiem wam o smoczycy Sisu. Jest ostatnim smokiem Kumandry. Legendy mówią, że jest boską istotą wodną o niewypowiedzianej urodzie i niepowstrzymanej magii. Ale zamiast tego Raya znajduje zabawną, samooceniającą się smoczycę, która w końcu musi jednak się nauczyć, jak zostać legendarnym smokiem, jeśli ma uratować świat razem z Rają. Sisu jest wężowatym niebieskim smokiem, posiadającym ciemniejszy odcień skóry na plecach i jaśniejszy na ramionach i pysku. Ma krótkie płetwy grzbietowe na plecach i biało-niebiesko-fioletowe włosy jako grzywę i małą kępkę na końcu ogona. Ma duże fioletowe oczy, dwa ciemnoniebieskie rogi na głowie i ostre zęby. W swojej ludzkiej postaci Sisu przypomina młodą kobietę z Azji Południowo-Wschodniej z długimi, rozczochranymi, biało-niebiesko-fioletowymi włosami. Zachowuje fioletowe oczy, ale ma głupkowato wyglądające zęby. Nosi niebieską szatę z długimi rękawami, z wzorem i białym futrzanym kołnierzem. Sisu ma na sobie również szare dżinsy zachodzące poniżej kolan i niebieskie miękkie buty, które odsłaniają jej kostki. Jest miłym i kochającym zabawę smokiem, który uwielbia robić dowcipy. Chociaż jest troszkę nierozważna, jest w stanie rozpoznać, kiedy trzeba rzucić wszystko, by pomóc. Okazuje się, że jest również nieco naiwna, ponieważ nie rozumie obecnych ludzkich zwyczajów. Jest dziwaczna, mądra i intuicyjna, potrafi w razie potrzeby udzielić rozsądnych rad. Jest również odważna, co widać, gdy walczy z armiami kłów w obronie Rai. A także zbliża się do Namariego z bronią, pomimo ryzyka utraty własnego życia. Jest lojalna i otwarta, z czystym sercem wybacza i nie jest w stanie żywić urazy do nikogo, przez co nawet zaprzyjaźnia się z Namarim. Sisu wykazuje cechy kompulsywnego dawania prezentów, inaczej znanego jako współzależne dawanie prezentów. Przez cały film wierzy, że wszystkie problemy Rai można rozwiązać, dając Namari prezent. Chociaż te tendencje behawioralne są zwykle diagnozowane jako egoistyczne, motywy Sisu są autentyczne, ponieważ chce pomóc Rai uratować świat. Słowo Sisu to fiński termin, który można z grubsza przetłumaczyć jako siła woli, determinacja, wytrwałość i racjonalne działanie w obliczu przeciwności. Sisu to nie chwilowa odwaga, ale zdolność do podtrzymywania tej odwagi. Koncepcja, która bezpośrednio odzwierciedla odważną i optymistyczną osobowość Sisu w filmie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!